No dobra, w tym momencie wchodzi muzyczka, Batman nagrywaj, Robina, let's go, lecimy sobie do przodu, do Midoriya, nie, jak cię mam nazywać dzisiaj?
Nice to meet you.
Oh yeah, cześć, żółwiczek, okej. Okay. Densy, battle na densy, proszę bardzo, o, to się lepiej rusza, oczywiście, że Robin.
Proste, że tak. Nie, bo ja.
<laughs> Nie, nie.
<laughs> Sorry, teksty mi się pojebały. Ty, ty, bo to jest szkoła moja, nie, nie twoja. My tutaj nowych nie chcemy. Ja kiedyś zostanę takim bohaterem, że to jest hit. Czujesz, jak przeze mnie przepływa moc wkurwienia?
Widzisz, ty musisz zostać superbohaterem kiedyś, a ja już nim zostałem. Hehe, jeden zero. Chodź, pomogę ci. <laughs> Hehe, żartowałem. To mówi, że poczekaj, co, chcesz być superbohaterem, tak?
No tak, nie widzisz, tutaj szkoła, wspaniałe znaki. Superbohaterska szkoła. Ja się pytam, czy, czy ty tu jesteś sam? Bo to jest nowy rok, tutaj są, wiesz, tutaj są perspektywy, to jest sport, tutaj są walki, superbohaterowie, robisz haja! I w ogóle. A ty...
Nie, ja czekam na mojego superbohatera, który zaraz podjedzie zajebistą furą. Zobaczysz go. Dobra. Dobra.
To za ile on będzie?
Trzymaj drogę.
Nie mamy czasu, wow!
Wow, wow! Batman! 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 Wow! I nas też, o kur...
Ja pierd...
Co? <laughs> Batman! Wow!
Skurkowany, no nie spodziewałem się tego, jestem pod wrażeniem!
Mówiłem sam fan Vin Diesel go tutaj.
O! Siema Robin! Siema, żółwiczek Robin!
No cześć, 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 cześć. Właśnie tłumaczyłem temu leszczowi, że tutaj przychodzi...
Co to za lamus? Co to za lamus?
No mówię właśnie, że przy...
Co? Nie kumplujemy się jeszcze!
tutaj dopiero superbohater.
Jeszcze się nie kumplujemy!
No.
Gdzie masz gacie na gaciach?
Tu!
<laughs>
Są wspaniałe, nie widzisz to? To jest potęga moich spodni! Przepływa przez nie moc wkurwienia!
Słuchaj, im większe majciory będziesz miał na gaciach, tym większym superbohaterem zostaniesz w przyszłości.
Wow! Tu!
Ale co to za buty są w ogóle? Zobacz, to są prawilne buty.
Ta,
Jordany!
Tak jakbyś chciał po, po
czarne.
Jordan!
mokasynach wchodzić.
Tak, Jordany!
Czarne gumioki.
Tak, to są Air Maxy jakieś tam, trzy tysiące złotych!
Ja, ja...
Albo jenu.
Batman, Batman, jak on to zrobił, że on tego dropa dostał na Jordanki?
Ach. Co?
Co jest? No dropa dostał na Jordanki. Wylosowało mu w aplikacji i kupił sobie Jordanki. Czaisz, tysiąc dwieście złotych.
Jordan!
Nasze gumiaki się chowają przy nim.
Właśnie, co to za gumiaki, co ty ze wsi jesteś? To jest prawdziwa szkoła, tu się dzieją emocje, tu jest
On jest
Słuchaj, słuchaj
walka.
Gotham, on jest Gotham razem ze mną.
gościu. No, my jesteśmy z Gotham i słuchaj tego, jak będziesz szedł ulicą, gdzie będzie błoto, to te Jordanki ci się rozdupią zaraz po dwóch minutach, a te gumioki?
Ujebane te białe paski i co, i co, i będą do buty do wyrzucenia.
No. A te czarne gumioki to już trzeci sezon chodzę i zero, nic, nie ma śladów na nich.
Te. Nic, obserwuj, nic.
W gówno wejdziesz, nic.
Bo są czarne, to nie widać.
Robinie, mm, ale ty przypakowałeś ostatnio.
Nie, nie.
O, podobają mi się ta twoja klatka piersiowa. Mm.
Sexy.
Ja Batmanie sobie strzelałem w żyłeczkę i cycuszki urosły, ale mówili, że jak przestanę ćwiczyć...
Botoks w cycki strzelałeś!
Poczekaj.
Robinie! Chcesz zostać kobietą?
Nie, chcę mieć duże cycki.
Okay. A ty co taki płaski? Jak chcesz zostać superbohaterem jak Robin, jak ty płaski jak dupa jesteś?
Ja że włosy! Chłop był taki, dał mi włosa i mam moc nie?
Co ci dał?
Lepsze niż Viagra, stary! Kurwa, tak trzepie się heja!
Ja nie pytam, co ty robisz po lekcjach, stary.
Normalnie.
Ja jestem dzisiaj na zastępstwie, tak? Bo jestem Batman z Gotham.
Ten.
Tu jest Batman!
To jest Batman! Woo!
Pokaż jeszcze raz Batman, jak na Batmobilku popinasz.
Nie, paliwo mi się skończyło.
A.
Jeszcze masz pięć.
To by było niemoralne, gdybym ukradł czyjś samochód. Masz rację.
Masz rację.
Batman! Woo! Kurwa, co to tak jedzie? To na gaz jest? Dobra, chuj.
Nogami trzeba przebierać, to szybciej będzie jechał.
To co ja popcham was, no jedź mi do ryja, odpalaj samochód. Zepnę cię z krawędzi świata. Leć w lewo, w lewo, ze skarpy jedź. Zobaczymy, jak jesteś super bohater.
W lewo, w lewo, w lewo.
W lewo, szybko!
Let's go! O kurwa! Mówi się trudno!
Ja w slow motion idę, a ty?
Ja też idę z całym impetem. Patrz, jak się cieszę, hurra! Do szkoły!
O nie, ja jestem z tym debilem. Ty też jesteś w jeden A?
Też jestem w jeden A, kolego, idziemy!
jeden A to chyba były aneby. Dlaczego ja tu trafiłem?
Najwyraźniej odkryli twoje przeznaczenie, skarbeńku. Idziemy! To pierwszy usiądzie tam lepszy!
Byłem pierwszy. Midoriya.
Midoriya!
Dobra, Midoriya. Trochę kobieco.
Co on robi?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Robin! Ej!
No.
Chcesz zioło?
Mam swoje.
Ja, tak ja. Jestem najlepszym uczniem tej szkoły i nic tego nie zmieni, dlatego jeśli będziesz się mnie przebić, pierdalaj.
Ci się pomieszało, panie Jordan. No, masz takie pierdolnięcie bez swojej mocy, że powiem ci, że no, poczułem wszystko. A palców sobie nie złamiesz, jak mnie uderzysz? Nauczysz się kontrolować.
Proszę pana, bo oni mnie tu prześladują.
O, i beksa się uruchomiła. W podstawówce jesteś? Ja byłem na studiach, a ty gdzie byłeś?
Du, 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 Batman! Dzień dobry, klaso.
Cringe.
Midoriya do kąta. Spierdalaj tam.
Eee, znowu się nie nauczę być superbohaterem! Jak to? Bo ja! Dobra, pobiję se ściany, będę bił ściany, aż w końcu one pękną.
Nie zapomnij użyć mocy.
Ała!
No, no tak właśnie mówiłem, bo bez mocy jesteś nikim, a ja nie potrzebuję mocy.
Dobrze, że ścianę bije, a nie coś innego. Dobra, Robin, bo jestem Batman! Dobra, dzień dobry klaso, witam was bardzo serdecznie w tej specjalnej szkole dla super... Co kurwa, co znowu?
Nie można zadać pytania, czy ten Midoriya by mógł przyjść tutaj bliżej do kąta, albo pójść za futrynę, albo za drzwi.
Eee, eee, dobra, masz szczęście.
Nie mamy nad nim kontroli. Zobacz, co on robi.
Midoriya, Midoriya, słuchaj, masz szczęście dzisiaj. Robin się za tobą wstawił, siadaj do ławki. I żeby mi to było ostatni raz.
Robinie. A nie, to ściana.
Ej, co wy robicie? Jaki robicie? O, ty chciałeś mnie wrobić.
<laughs> Bo jesteś Robin! <laughs> Dlatego cię w Robin!
<laughs> Wrobił?
<laughs> Ale to było złe.
Usiądę z tobą w ławce.
Co kurwa?
Zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi!
Robin, w co ty się wpakowałeś?
Nie wiem, chcę być cool, czekaj. Mm, też piję alkohol. Stary, zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi! Najlepszymi przyjaciółmi! Dawaj! O kurczę.
Dobra, moi kochani, nazywam się Batman, ale mówią na mnie Batman. Zapamiętajcie to imię, nazwisko i pseudonim. Może się wam kiedyś w życiu przydać. Jesteście tutaj, ponieważ zostaliście wybrani z najlepszych, najlepszych aspirujących kandydatów.
Wiedziałem, że jestem najlepszy! Uhu! A ja nie wiem, co ten gnojek tu robi.
Midoriya, ciebie akurat...
Ja jestem najlepszy.
Słuchaj, mi, mi, Midor...
Tak powiedziałeś.
gówno jesteś... Słuchaj, G, Midoriya, bo ja ci szczelę lepę zaraz. Słuchaj, gówno jesteś nie najlepszy. Ciebie wzięliśmy, bo akurat były wolne wakaty, a nie ma kto kibli czyścić. Więc ciesz się, że jesteś w tej szkole.
Będę kible czyścił?
Jak pomyślę, że Robin jest tutaj najlepszym aspirującym na superbohatera, to mam zamiar zamknąć tą szkołę.
Nie, nie, wszystko jest w porządku. Tutaj, tutaj ogólnie ławka była ubrudzona kurzem, wciągnąłem, już jest wszystko w porządku. A panie Batmanie, widziałem jak Midoriya gumę do rzucia podczepił pod ławkę.
Tak, Robinie. Co?
Co?
Coś ty zrobił?
Nieprawda!
Coś ty zrobił?
Nieprawda, to nie była guma, to nie była guma, to były, to były, to były kredki! Przyklejałem kredki od spodu, wiem, że gumy nie można, proszę pana, tylko kredki przyklejałem, nie wiem, coś przyklejałem innego na pewno niż gumę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Midoriya! Zamknij dupę! Midoriya, powtórka! Jeszcze raz! Pff. Sorry, nie chciałem cię złamać, sorry. dziesięć procent mocy użyłem swojej, przepraszam, nie chciałem cię zabić. Dobra, słuchajcie, jesteście w klasie plus ultra, ponieważ płacicie ultra.
Dlaczego te nazwy są niczym jak te karty graficzne plus, ultra, super?
To jeszcze nic! Jeszcze tu dopiszemy. O kurwa, wziąłem tęczową, nie, ja chciałem białą, kurwa!
<laughs>
To jest plus ultra R T X! Proszę bardzo, klasa najlepsza na całym świecie.
O mój Boże, ale wszystko ostre nagle się zrobiło!
Plus ultra R T X!
Wow!
Wow! Najlepsza szkoła na świecie! Wow! I ja w niej uczę! Batman! Dobra, słuchajcie tego. Przestępcy są na ulicy, musimy ich pokonać, tak? Bo to jest zadanie każdego superbohatera. A wy będziecie...
Ale na razie za wcześnie, dyrekcja mówi aż co najmniej pięć lat, żeby do przestępców się dotykać.
Jak, za, jak, jakie pięć lat?
Słuchaj.
Pięć lat nauki szkolnej.
To dłużej niż ja byłem na studiach. Ja...
Midoriya, słuchaj, słuchaj, cio, czekaj, Robin. Ja wiem, że jesteś zbulwersowany, poczekaj, muszę wyjaśnić typa. Słuchaj, Midoriya, dzisiaj po południu idziesz na ulicę. Jak obskoczysz w pierdol, to będzie twoja wina, że nie uważałeś na lekcjach. Jak zostaniesz wyruchany, to będzie twoja wina.
Jak to na ulicę?
Jak ci połamią ręce, nogi, wszystko, to będzie kur...
Jak to wyru?
twoja wina.
Połamią mi ręce, nogi, wszystko? Ja sam sobie połamię, ja mam taką moc, że po prostu jak ja wezmę, to po prostu psiu i nie ma palca normalnie, nie muszą mi łamać, bo ja sam sobie połamię, zanim mi połamią, ja ich połamię.
Midoriya.
Przecież ten styl w Gotham sobie nie da rady.
Wyślemy go do Disneylandu, może tam sobie da radę. Będzie walczył z myszką Miki. Wymyśliłem fajny wierszyk. Midoriya, zamknij ryja. <laughs>
<laughs> Midoriya zamknij ryja, bo ci szczelna sra do ryja. O.
Ale gnębienie.
Psychicznie nie dał rady, to co dopiero na ulicy.
No, my tutaj testy przeprowadzamy, te! Mi... Ciulu, wracaj do sali.
Jakie testy?
No testy psychologiczne, czy dasz sobie radę? Jesteś słaby psychicznie.
Jestem mocny psychicznie! Jestem mocny w głowie, mocny w dupie!
Musisz mieć twardą dupę jak my.
Co ty?
Musisz codziennie na poślady robić przysiady. Przysiady na poślady.
Ach.
Wszyscy robimy przysiady. Robimy i zaciskamy pośladki. O, czujecie to?
Ja czuję, jak
O!
Czuję!
mi się majtki wrzynają w dupsku.
Bardzo dobrze. Znaczy, że trening zakończony. Dobra, siadajcie znowu.
Ale Midori nic się nie wzinało, bo nie ma majtek na majtek.
Tak, nie ma majtek. Skąd wiesz? <laughs> Plus Ultra R T X. Szkoła marzeń. Dla superbohaterów, takim jak wy możecie zostać. Słuchajcie tego. Dzisiaj wysyłam was na ulicę. Nie interesuje mnie to, że jesteście pierwszy dzień w szkole. Jebać to. Mamy niedostatki. Jak widzicie, nikt nie przyszedł do szkoły. Wszyscy na lekcjach siedzą. Także musicie wy dbać o nasze bezpieczeństwo w mieście Gotham oraz w Disneylandzie i, i wszędzie indziej.
Wow! Wow! Panie, panie profesorzu, pan mówi tak przekonująco, że ja chyba w to wchodzę.
Ja wejdę w ciebie później, jak się nie zamkniesz. No, dobra, Robin, słuchaj.
No.
Zostanie ci przydzielony partner. Midoriya. Będziecie razem pracować.
O kurwa, jakbym nie wiedział.
<laughs> Zawsze cię mogłem samego puścić, więc doceń gest.
Dawałem sobie radę bez takiego leszcza.
Będzie ci pelerynkę nosił i czyścił buty.
O, no to się zgadzam.
Nie, to ty mi będziesz to są Jordany! dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nowa mura, nowa marka, buczko pięćset sztuk na cały świat.
Dobra, już, Midoriya, zamknij ryja! Dobra, ja chcę się zapytać was, jakie macie supermoce? Dzisiaj miał być jeszcze z wami Vanisher.
Moja supermoc to szczanie pod ko...
A moje to zabieranie logo z y, Pokemonów.
Co?
No, no, był zespół R R i zajebałem im jedno R. A co tam piszesz?
Od dzisiaj nazywacie się
Team?
Team...
Team Down.
<laughs>
Team down!
E, to będzie do was bardziej pasowało. Dobra, robimy teraz taką scenę improwizowaną. Wypada na ciebie teraz jakiś turbo złoczyńca wchodzi do tej klasy, nie?
No.
Co robisz?
Sram pod siebie. Nie?
E, Robinie, jak to ma go niby przekonać do tego, żeby, nie wiem, poddał się?
Nie dzisiaj? Ja wtedy wstaję, napinam klatę i gościa strzelam. Tak. Musisz sobie to wyobrazić, bo tego teraz nie będę robił, bo oczywiście nie chcę niszczyć klasy, ale tutaj wylatuje takie coś.
Jest rozbieżność, bo tylko jak przeciwnik będzie na środku biegł na mnie, to wtedy go nie trafię. Ale od tego będę miał Midorię, żeby po prostu będzie stał.
Jak to Midoriya, ja to lepiej robię, ja zawsze lepiej robię.
Kciuka biorę, kciuczka, kciuka biorę, kciuka biorę i w dupsko i on leci do przodu i jak torpeda i myślę, że chyba będziemy zgranym zespołem.
Robinie, w twoich papierach nie było, że masz umiejętność strzelania laserem z klaty, ale rozumiem, że zataiłeś to. Bardzo dobrze, bardzo mądrze, niech przeciwnicy nie znają się na twoich mocnych stronach. Super, bardzo fajnie. To ja myślę, że awansowaliśmy cię właśnie teraz do Team Down Plus!
Yes!
E, Mie, Midoriya, ty dalej jesteś e, w tej niższej klasie. Chyba że zaprezentujesz mi teraz swoją jakąś supermoc. Dawaj, pokaż, wyjdź na salę, pokaż mi, co potrafisz.
Ja jak złoczyńca przyjdzie, to najpierw zrobię monolog. Ja, Midoriya, w wieku siedemnastu lat poszedłem do szkoły, żeby zostać superbohaterem, a teraz pojawiła się sytuacja, w której mogę wreszcie to skonfrontować z jakąś sytuacją, czyli tobą, zły bohaterze. Jeśli mnie słuchasz, to słuchaj mnie dobrze. Ja dzisiaj cię zabiję, po prostu walę cię swoje pięchy i normalnie wszyscy pójdą psiu i wszyscy pójdą bang. Więc jeśli się już boisz, to możesz się wycofać. Jeśli się nie boisz, to możesz się wycofać. Ale jeśli chcesz walczyć, to chodź walczyć, bo ja jestem mistrzem świata. O tak, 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 tak.
Do kogo ty mówisz?
I... No do tego, tego złoczyńcy, co, co to jest scena
Midoriya, ja wiem, że ty jesteś dzisiaj pierwszy dzień w szkole, ale słuchaj, pieprzenie takie, takie pieprzenie to ty chcesz go co, zanudzić na śmierć?
z Gulwąsa.
Chcesz, żeby umarł, wyszedł z tej klasy, bo czuł takie zażenowanie? To jest twoja super umiejętność?
To jest robienie sceny, przecież tak w każdym filmie tak robią, no ja też tak robię. A potem robię pięść murzyna i i cyk, widzisz jak się kręci, widzisz jak się kręci?
Pięść Batmana! Midoriya. Tak się powinno załatwiać złoczyńców. Dobra, klasa. Widzę, że mamy teorię za sobą. Wyszło z niej, że jesteście do dupy całkowicie. Bardzo dobrze.
A ty Batman?
Co?
A ty Batman byś mógł nam pokazać, jak ty sobie radzisz z przeciwnikiem?
Dobra, to powiedzmy, że pojawia się tutaj Joker albo jakiś inny zły złoczyńca.
Joker!
Tak, wygląda jak ty.
Co?
Też jest zielony i mi go przypominasz. E, Joker, to ty! Wychodź z niego! Wychodź z niego! Gdzie? Where are they? Where are they?
Dajcie mi inhalator!
Słuchajcie tego, wychodzi tutaj zły złoczyńca. Może być Joker, może być ktokolwiek inny. I teraz tak, ja jako Batman robię tak. I am Batman, dziwko. I on już spierdala. A jak ma mało, to wyciągam z tyłka bat bumeranga i rzucam do niego. Jak go trafię, to jest zajebiście.
Jak nie, to spierdalasz.
Jak nie, to spierdalam.
Teorię mamy za sobą. Jesteście gotowi na to, aby przejść do fizycznej części. Popracujemy nad waszą tężyzną po to, żeby złoczyńcy, kiedy będą patrzeć na wasze wielkie bicki, cycki i dupy, będą spieprzali, bo będą się was bali. Ciebie, Robinie, ciebie możemy ukształtować. Dużo botoksów w klatę poszło, w tyłek też, będzie coś z ciebie.
Poszło, poszło, takie.
Ty, Midoriya, wyglądasz jak deska.
No bo przecież nie jestem babą, no halo! To, że ty masz po prostu sobie nawstrzykiwałeś... No wstrzykiwał sobie to ma.
Nie, ty myślisz, że cio.
To jest trening po Beat Saberze.
No ale nie widzisz, że to jest po prostu wszystko takie jakieś gumowe, no dotknij tego.
Uważaj, bo palca sobie znowu złamiesz, jak mnie dotkniesz.
Idziemy.
<laughs> Co? Zaczynamy nasz trening. Zobaczymy, który z was jest lepszy. Będziecie biegnąć na czas. Kto szybciej dobiegnie, dostanie ciasteczko później ode mnie.
Ciacho!
Ciacho, tak, stańcie tu. Wyobraźcie sobie, że tu jest linia. Tutaj w tym miejscu, tak jest moje skrzydło. Proszę stanąć przy nim, tak. Do boksów, do boksów, już ustawić się.
A ja nie chcę biegać obok tego spocucha.
Midoriya.
Ech.
Będziesz wąchał moje gacie.
Cio, liczę do trzech. Na trzy. Rozpędzacie się do prędkości światła. Potem na zakręcie trochę wyhamujecie. Do Mach trzy. Potem znowu nakurwiacie prędkość światła. I potem na całej piździe do samego końca. Rozumiecie? Robicie dwa okrążenia. Kto będzie pierwszy, dostaje ciasteczko. I plus jeden do zdawalności egzaminu końcowego. Przygotować się. Raz. Na trzy lecicie jak coś.
Co ty mi widoki zasłaniasz?
Dobra. No bo ja to jest bramka, tak? No, żebyś nie wyleciał za szybko. Dobra.
No dobra, no.
Raz, dwa, trzy.
Wygrywam, wygrywam!
Koniec!
Wygrałem.
Jest! Wygrał Robin! Jest!
No jak wygrał?
Wierzyłem w ciebie!
Jak ja to wygrałem wcześniej,
No jak?
Wierzyłem w ciebie!
no! Jak to, no halo?
E, e, I co? I co? Twoje Jordanki do dupy się dodały?
Jak to wygrał? Co, Jordanki?
Widzisz? Widzisz?
Gumiaki!
Te twoje gumiaki to są
Gumiaki!
Gumiaki wygrały.
nie wiem, te wzięte, no nie, no.
Team Gumiaki! Dobra, słuchajcie, uczniowie tej specjalnej szkoły Team Down Plus Ultra R T X. Każdy superbohater powinien umieć trafić do dziury. Midoriya, czy wiesz, jak wygląda dziura?
Nie wiem.
To wygląda tak. Jest dziurą. Słuchaj, musisz tą piłkę rzucić tak, aby trafić do środka. Czy jesteś gotów spotkać się ze swoim przeznaczeniem?
Tak, jestem! <laughs> Hehe, Polska! Polska! Ale, ale dlaczego on siedzi?
Podejdź do linii, rzucasz za trzy. Bo jeszcze nie jego kolej.
A, no dobra.
Widzisz ten kosz? Rzucasz, patrz, ja ci teraz pokażę moją tajną technikę rzucania piłką. Zobacz, jednym palcem, jednym palcem rzucam, żeby nie rozkurwić tego całego kosza. No, prawie się udało. Teraz ty. O kurwa.
A niech mnie! Kurczaczki!
Odsuń się, dzieciaku.
Robin, pokaż mu, jak się rzuca piłką.
Zobacz. Klata wypięta, pośladki spięte i rzucamy jedną rączką. Ja chcę osiągnąć rzut perfekcyjny.
Tyłek za bardzo był spięty. Jeszcze raz. Klata, dupa, rzut.
Coś ty zrobił!
Coś ty zrobił?
Jeszcze raz.
Czemu? Co to?
Klata, dupa, rzut.
Eee, Robinie, coś ci spadło.
Gumowe jebadło. <laughs>
Ej, myślę, że zaliczyłem.
Dobra, Robin za technikę, bo do kosza nie trafił, ale za piękną technikę pośladów i klaty dostajesz jeden punkt.
Yeah.
Ty, Midoriya, dostaniesz w łeb. Har...
A, no nie!
Musisz się hartować, przestań się mazgaić, masz być superbohaterem.
Znowu!
Superbohaterzy codziennie się okładają rano przed lustrem po mordzie i to wtedy zostajesz super.
A, ja jestem super.
No. Jak zawsze staję u Batmana przed lustrem, najpierw bierze moją głowę i pod wodę i spuszcza w kiblu.
Tak.
Tak.
I dlatego ma takie zajebiste włosy. Uczniowie, Robinie i ty, zupo pomidorowa, słuchajcie mnie.
Jak to zupa pomidorowa? Pan nie pamięta mojego imienia?
Jesteś Midoriya, co nie myje ryja.
Mm.
Cicho bądź. Tak, i od dzisiaj jesteś pseudonim Zupa Pomidorowa, bo masz czerwone buciki.
Co mnie są jakieś buciki, to są Jordany!
Te papucie to żeś kupił na AliExpress i tyle z nich Jordanów, co sobie markerem tam napisałeś. Słuchajcie.
Mm.
Znajdujemy się na arenie superbohaterów. Tutaj widownia czekają tutaj na wspaniałą walkę, która się dzisiaj tutaj odbędzie.
Ja nie wiem, na co oni czekają, jak ja tam słyszę Legia, Legia.
Słuchają i czekają, aż dostaniesz w pierdol.
Po co?
Bo jajco. Od tego zależy dzisiaj, czy wyjdziecie na ulicę, czy pojedziecie do szpitala. Cały dzisiejszy trening, który odbył...
Idę do szpitala! Wrócę za tydzień.
No to
Midoriya,
<laughs>
Batmanie.
wracaj tu, bo się przejadę tam do tego szpitala i jak cię pierdolnę, to cię już k***a tam nawet lekarze nie poskładają.
Ja nie chcę! No dobra.
Wracaj tu. On nawet pelerynki nie ma, bo jest lamusem. <laughs> Ani majtek na gaciach, ani pelerynki. Co z ciebie za superbohater?
No, co z ciebie za superbohater? Nawet gaci nie masz.
No ja...
Super dupa. I ubierasz się jak z jakichś chińskich bajek, ty.
Czy możemy się już bić?
Zaraz ci mordę oklepie, Robin.
<laughs>
Tylko jeden z was może zostać zwycięzcą dzisiejszego wieczoru. Niech wygra najlepszy. Będziecie się klepali po dupach, po mordzie, po klatach, gołe klaty. O, ściągacie koszulki i klepiecie się. Niech zaczną się igrzyska śmierci.
No walcz, no walcz! Pokonam cię.
Rób mi tak jeszcze, rób mi tak jeszcze, kop mnie.
Ej!
Pokaż swoją moc, no. Nie no, tragedia jest. Poczekaj.
Proszę pana, bo ja się nie chcę przewalić.
Co ma być bitwa? Gdzie ty jesteś? O, tu!
Lekarza, lekarza!
Finish him! Fatality.
Robinie, moje gratulacje. Wygrałeś dzisiejszą bitwę. Czujesz się dumny? Mam nadzieję, że tak.
Ja myślę, że tak.
Bardzo dobrze. Daj rękę. Co to za śmieci tu są?
A, no ej!
Jesteś zwycięzcą!
Jestem zwycięzcą, Amidoria.
Jest gównem. Siema mordeczki, z tej strony Batman, Batman. Tak jest ten Batman. Słuchajcie tego, znajdujemy się teraz w mojej Batcave'ie. To jest moja tajna baza operacyjna. I teraz pamiętajcie, macie zostawić suba oraz lajka w górę, bo jak nie, to przyjdę do ciebie w nocy i będę cię batmobilował. A tego byś chyba nie chciał, nie? No to już zostawiaj łapkę w górę i lecimy dalej z tematem, bo mam bardzo ważną sprawę do opowiedzenia. Hmm, jak dobrze wiecie, mam sklep z koszulkami. Tetris, e, coś tam, coś tam, Sharikan V R, zajebiste wzory, bardzo fajne, bardzo męskie, czarne, białe i różowe. Do wyboru, do koloru. Wbijajcie tam, są babki, są dziadki i są maćki. Tak jest. No i jakieś kangury. Nie mam pojęcia, skąd się to wzięło tam u mnie. Dodatkowo zapraszam jeszcze na mój drugi kanał, Nora Sharikana. Tada. Macie tam bardzo fajne inne filmiki, które też są śmieszne. <laughs> A i kanał Maćka, nie? Maciuś też fajną robotę tam robi, także jego też możecie odwiedzić, ale dopiero po tym, jak mnie odwiedzicie, nie? Nie inaczej. A, no i ten, streamuję sobie na Twitchu. Taka platforma, gdzie się tam robię na żywo takie te, gram w gry i w ogóle. I jest bardzo fajnie, także zapraszam serdecznie tam do mnie oraz do całej mojej ekipy, bo oni również streamują. Linki macie w opisie. Nie czekajcie, wbijajcie. Wow, Batman! Pff.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.